Przygodę w Puli zaczęliśmy oczywiście od śniadania pożywnego w Ożujsko Bar. 8:52 zamówiliśmy śniadanko, w tym zupę piwną, litrową, ale to za chwilę będzie pokazane. Ja chciałem tutaj uczyć. Dzień dobry po chorwacku, proszę Państwa. To jest dobro jutro. Pula. Miasto w zachodniej części Chorwacji, w żupanii istryjskiej. Jest położone na południowym skraju półwyspu Istria nad Morzem Adriatyckim. I oczywiście czuć od razu po wjeździe do miasta ten śródziemnomorski klimat. Jak widać na załączonym obrazku można się pomylić, czy my na pewno jesteśmy w Chorwacji. Jednak historia jest jasna i oczywista. Cesarstwo Rzymskie maczało tutaj palce w tym mieście, tworząc właśnie amfiteatr i wiele innych budowli, które kojarzymy bardziej z Włochami albo innymi perukami. <laughs> To jest nieśmieszne, Dawid. Gdy Cesarstwo Rzymskie upadło, Pula przeszła pod wpływy Bizancjum. Była zmuszona do złożenia przysięgi Wenecji. Więc w tym wszystkim jest mieszanka wenecko-rzymsko-chorwacka, bo nie można odmówić również tutaj tej chorwackiej, istryjskiej energii. Mój zbędny komentarz a propos miasta Pula. Bardzo sympatyczne miasto, bardzo ładne miasto, widać te wpływy weneckie. A teraz jedziemy szukać sklepu, ponieważ no, w Polsce jest jednak dobrobyt taki, że mamy żabkę na każdym rogu. W takich miastach, szczególnie w takich starych miastach, jest tego mniej, aczkolwiek nie ma tutaj klikacza, muszę czekać na czerwonym. Aczkolwiek są takie miejscówki, więc idę na zwykłe zakupy. Jestem zwykłym lokalsem, a nie turystą. O, jakbym mógł, to bym płacił w kunach, no ale już euro jest w Chorwacji, więc nie ma takiej opcji. Zmierzam na razie sam. Reszta śpi, bo jest zmęczona. No są słabi po prostu, nie nadają się w ogóle do takich rzeczy jak turystyka hardkorowa tak naprawdę.
Są same gady. Jednego robaka nie widzieliśmy. Same tylko gady. Kameleony jakieś, jaszczurki.
Ale tam patrz, jak nisko jest. I jest tam sucho. Widzicie?
Mhm.
I kretanje za tamom, noćima ne
Jest keja, a przy niej ten jacht. Nowy jacht. A w niej jest koja i tam jest brama, tam dalej jest brama na szeroki świat. I są żurawie, nie? Jest fioletowy żuraw, jest niebieski żuraw, jest pomarańczowy żuraw też. Takie historie, proszę Państwa.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
No i czas wyjechać z Puli do naszej głównej lokalizacji, w której spędziliśmy kilka dobrych dni, wypoczywając oczywiście, do Premantury, nasza wspaniała wieś, która nas ugościła piękną willą, która znajduje się już tak naprawdę w parku Kamenjak. W tym parku również jest mnóstwo małych wysepek, tworząc archipelag. Dzikie, skaliste wyspy z krystalicznie czystą wodą.
Można było pięknie nurkować i oglądać tysiące meduz i jeżowców, które pojawiały się w każdym momencie. Bardzo ładne miejsce do wypoczynku, a szczególnie dla wszelkich kamperowców. Polecam tam pojechać, bo jest mnóstwo miejscówek, które po prostu są cudowne do oglądania wschodów i zachodów słońca oraz po prostu wypoczywania na dziko. No więc były zachody słońca, smaczne kolacje w cudownym, przyjacielskim gronie i oczywiście mnóstwo głupich żartów i imprezy takie, że niestety nie mogę tego puścić na YouTubie, bo YouTube by to usunął. Co było w Chorwacji, to zostaje w Chorwacji.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
I może faktycznie nam odbiła palma, ale wyjazd był bardzo udany, bardzo wesoły i cudowny. A Pulę polecam odwiedzić na weekend, bo jest urokliwym, pięknym miastem. Sytuacja jest następująca. Okazuje się, że w Chorwacji pożegnanie to jest do widzenia. Jest tak samo jak w Polsce, super, nie?